Biskup Józef Guzdek, biskup polowy Wojska Polskiego, który odbył wczoraj ingres do Katedry Polowej Wojska Polskiego, złożył kwiaty na płycie grobu Nieznanego Żołnierza. Ordynariuszowi wojskowemu asystowali dowódca garnizonu Warszawa, generał brygady Wiesław Grudziński i ksiądz pułkownik Jan Domian, dziekan stołecznego garnizonu. Podczas ceremonii składania wieńca obecni byli także współpracownicy Kurii Polowej Wojska Polskiego na czele z jej kanclerzem księdzem komandorem Leonem Szotem. Po złożeniu wieńca biskup Guzdek wysłuchał historii grobu Nieznanego Żołnierza, którą przedstawił podpułkownik Mariusz Kubarek. Następnie ordynariusz wojskowy oddał hołd sztandarowi batalionu reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Uroczystość zakończyła się defiladą pododdziałów reprezentujących. Biskup Guzdek odwiedził dziś także salę tradycji warszawskiego garnizonu. Obejrzał pamiątki związane z historią DGW i poszczególnymi jego dowódcami, m.in. generałem Kazimierzem Gilarskim, który zginął 10 kwietnia w katastrofie samolotu. Wpisał się także do księgi pamiątkowej sali tradycji. Choć nieraz widziałem już grób Nieznanego Żołnierza podczas uroczystości religijno-patriotycznych, to była to dziś wizyta wyjątkowa, pozwoliła mi spojrzeć na to miejsce na nowo ze szczególną emocją, powiedział podczas wizyty biskup Guzdek. Na koniec ordynariusz wojskowy podziękował generałowi Grudzińskiemu i towarzyszącym mu oficerom za przybliżenie historii garnizonu Warszawa, a także za pomoc w organizacji uroczystości związanych z wczorajszym ingresem do Katedry Polowej Wojska Polskiego.